Dzień dobry w kolejnym odcinku i zobaczymy, co tu się dzieje na tym, na, na tym parkingu. Ja dzisiaj idę na plażę zobaczyć, może będą bursztynki, może co innego, sprawdzę. O, weekend jest, odpoczywają ludzie sobie fajnie, ale chcę wam pokazać, bo ktoś tutaj przyjechał. No i taki poranek, Tadeusz już wstał. Yy, ma tam jakieś plany w ciągu dnia, nie wiem, gdzieś tam pojedziemy zobaczyć. Ale jeszcze pierw idę zobaczyć, tutaj kawkę zrobię, plażę, zobaczyć, czy może jakieś bursztynki są. Jak nie ma bursztynu, to będziemy co innego robili. Ale sprawdzić trzeba, kawkę w spokoju wypić. Później zobaczymy, co Tadeusz powie nam. Sam jestem ciekawy, niech opowie, co tam, w jakim świecie był, gdzie tam co widział. Dobra, to później sobie z nim pogadamy. Dobra, już gwizdaj, czajnik już tu gwizda. Sypnę tej kawy, wyłączę i idę pić na plażę, bo chcę zobaczyć, co tam się wydarzyło. Czy coś w ogóle się zmieniło, czy, czy tam w porządku. Dzień się zapowiada ładny, ciepły. Może będzie popada jeszcze. Burza była wczoraj w nocy, ale grzmiło. Dobra, nie mam dzisiaj z torebki sypnę cukru, bo mam mój pojemnik gdzieś zaginął mi. No i cukru sypię sobie tutaj i idę na plażę zobaczyć. Dobra, zrobiona kawka. Czas na plażę. Idziemy zobaczyć na tą plażę w końcu. Sam jestem ciekawy, czy coś, coś tam jest. Nie chciałem tam Tadzikowi przeszkadzać, a to później się zobaczy. No i to piękne widoki. Bursztynku nie widzę. I przejdę się z wami. Plaża. Nie ma bursztynku. Czyli weekend bez bursztynku będzie. Ale to nic, nie zawsze muszą być. Dobra, tutaj sprawdzę. Jeszcze tam, gdzie ta falka jest. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tutaj. Piękna pogoda się robi. Dobra, zabieram się, kawę już wypiłem. Jeszcze mam tutaj tej kawy, smakuje mi. Teraz idę zobaczyć do góry. Nie ma bursztynków, sprawdziłem. Więcej takich na plaży szukają też tej drobnicy, ale też nic nie znajdą, bo dzisiaj nie ma. Także nie zawsze są te bursztynki. Dobra, lecę na, na górę. Oj, Tadeuszu, słuchaj, mam tutaj dla ciebie. Przywieźli taką paczkę, zobacz, prezencik, ja ci pokażę, postaw na stole, zobaczymy, co tam jest w środku. Paczka, słuchajcie, od tutaj widzów Tadeusza, przyjechali na parking podpoczywać i Tadeusz sprawdzi.
Merci, że jestem z tobą.
I co tam jeszcze jest?
Paprykarz dwa razy piecze.
Bardzo fajny. Smaczny, bo ja już go jadłem.
Raz, raz na porządnie. Kawusia. Korona. To z Kielc.
A pachnie?
Nie pachnie, bo nie czuję. Też kawa. Brazylia. A od kogo to? Tu jest jakiś liścik pewnie.
Tam jest skąd ta kawa jest. To jest najstarsza palarnia w Polsce.
I, i to, i to. Pisze palarnia, ale to najstarsza nie.
Bardzo. Ja już piłem z tej, ta czarna, ten, no muszę tą drugą otworzyć, bo już tą jedną wypiłem i fajny.
Coś tam jeszcze zostało. Nic.
No, no nie ma, widzisz, napisane.
Myślałem, że coś napisane jest. Nie wiem od kogo, ale dziękuję bardzo za prezent.
Od gości widzów, co tu przyjeżdżają. Tak, fajnie, nie?
Lubię, jak dwa razy piecze.
No, ale papryka, zobaczysz, jaki pyszny. Powiesz, aj, luksus, będziesz głodny później. Tadzik, nagrywamy, nagrywamy, będziemy dziś cały dzień nagrywać. I tutaj Tadeusz przywiózł od Gryfona takie, słuchajcie, niespodzianki. Szprot i tam jeszcze inne przetwory. Widziałem, że tam jakaś zupka.
Zupka.
I tutaj nie wiem, co to jest, ale bardzo dziękujemy, słuchajcie, Gryfonowi i
No.
Pasztet, pasztet z wątrób, wątróbka, wątróbka, nie wiem czego.
Tadeuszowi. Pasztet z wątróbek z, z rekina chyba. Nie wiemy, z czego to jest, ale wam pokażę, jak to wygląda, bo to jest takie smaczne i my już to jedliśmy te szprotki.
Udojada.
No mega ten smak. U Gryfona to, słuchajcie, w miejscowości Tadeusz wam podpowie. Gdzie to, Tadeusz, jaka to miejscowość? Bo my wiemy.
Jastarnia
I zapraszamy, słuchajcie, do Jastarni, bo to na jakiejś ulicy jest, nie?
krótkiej, koło, koło kościoła.
Krótka. Koło kościoła na krótkiej ulicy takie mają pyszne jedzonka.
Blisko cmentarz.
I tutaj truskaweczki jeszcze w podziękowaniu dla Tadeusza, bo gdzieś tam z marketu wytrzasnął.
Ukradłem.
O, jest. I... Dobra, to się udało, nie? Teraz będziemy jedli to wszystko, konsumować.
Konsumować. Oczywiście.
Także super jedzonko i zabieramy się. O, idziemy z Tadzikiem zobaczyć, co tam może będziemy szukać. Złota, poszukiwań w morzu. Zobaczymy, co tam będzie się działo, bo mówi, a chodź, będziesz tam siedział. Idziemy zobaczyć na plażę. Nie, Tadzik? Gdzie idziemy?
No chodzę tu nawet.
Na plażę.
Na plażę jechałem kamperem.
I jeszcze wam powiem takie coś, bo nie idziemy dzisiaj na bursztyny, ani na rybę, na nic, tylko idziemy szukać tego skarbów, złota i innych znajdek.
Złota. I innych bursztynów.
Tak, i innych bursztynów. Znajdziemy, może coś innego będzie. Dobra, wchodzimy na plażę, wejdziemy do wody, zobaczymy, co tam będzie się działo. Ładnie. Falka jest, ale nie za dużo. Może nam trochę popsocić się. Tam Tadeusz widzę, że coś już ma. On zawsze coś znajdzie szybciej ode mnie. Ja tutaj się nie napalam, żeby coś mieć fajnego, ale pokażę wam zbliżej go. I co tam kopiesz, powiedz?
Pięć złotych szukam.
Pięć będzie? Taki był sygnał, powiedz, że było na pięć.
Zaraz zobaczę.
I co, jak tam?
No. Ha, ha, ha. Ale poleżała.
I ile było?
Poleżała długo.
Ile było? Pokaż.
Co?
Piąteczka.
No.
Ale ładna. No widzisz, miałeś rację z tą piąteczką. To o, miał szczęście, idziemy dalej. I słychać tam?
Tam ci non stop pika tu.
I Tadzik mnie to rozśmieszył, bo znalazł te pięć złotych i teraz kolej na mnie. Nie wiem, czy mi się uda, ale ciężko tutaj będzie. No i tak on będzie szukał, chodzi tam, gada z tymi ludźmi w kółko, nic nie znajduje. No i pustki na tej plaży, nic nie ma. Tadzik w wodzie siedzi, zobaczymy, co on tam się schował. I pokażę wam, siedzi w tej wodzie, bo myśli, że tam coś jest. I tak patrzy, słucha, nie ma, nie ma. No dobra, jak będzie coś miał, to on będzie pokazywał. Chodzę po tej plaży, szukam tutaj tych skarbów i monet. I jak na razie nic nie znalazłem. No, nieraz i tak bywa, że się chodzi, patrzy i na tej plaży nic. Ale może inną zobaczymy plażę. Dalej jeszcze w stronę Krynicy, ale już chyba na razie jeszcze nie dzisiaj. Zobaczymy. No i powiem wam tak, chodzę tutaj po tej plaży i szukam, ale jak na razie to jeszcze nic nie znalazłem. Nawet kapsla, nic nie ma. Ja nawet nic nie znalazłem, trudno się mówi. Ale warto sobie pochodzić. Sprawdzić. Różnie to bywa. No i nic się tam nie dzieje, mówię wam. Trzeba patrzeć, szukać, ale jeszcze pochodzimy. No i tam nic nie ma, nic nie słychać. Sprawdzamy, sprawdzamy. No ani kapsla, ani zawleczki, nic. Jak kurde, były kapselki, chociaż kapselki były. Już nikt nie pije piwa, ani orężady. Biorę to na wesoło, bo Tadeusz mówił, że wstyd taką plażę sprawdzać. No i dobra, mówiłem, kapselków nie ma, ani żadnych monet, nic nie było. Także więcej zabawy, śmiechu było <laughs> niż ten. Także i schodzimy z plaży. I co, pełno złota było, Tadeusz, i nie musi być, ale żeby kapsli nie było.
No to, to jest urok tej plaży.
No, ta plaża sobie wyczyszczona, tego parkingu, tu nie ma nic.
Tego parkingu. pięć złotych było.
pięć złotych było, no dobra, chociaż to.
Przy d- dobrych układach to za piątkę można przeżyć.
Przeżyć, da radę, no.
Dzień.
Dobra, idziemy dalej. No i dobra, uciekamy z tej plaży, bo tam nic nie było. Ale sprawdziliśmy sobie, zabawa była, wesoło było. Żeby naprawdę nie było ani kapselka, nic. Do Tadzik znalazł pięć złotych, ale to, to on, a u mnie nic. I zobaczcie, jaki fajny Renault Trafic. No można sobie tutaj odpoczywać, rowery zabierać i przyjechać. Fajne mają palenisko. Tylko wam tu pokażę, bo nikogo nie ma. Ale mają takie palenisko. O, i sobie można tutaj grillować. I palić te kiełbachy, grillować.
O, to przygotowuję gularzyk. Cała ekipa jeszcze nie wie, że będzie takie jedzonko, ale, ale mam mega mięska kawałki. Pachnie. Oni nie wiedzą, bo nie chcą grilla wieczorem robić. Ale grill będzie później. I kartofelki tutaj. Ciekawe, co oni na to powiedzą, jak to będzie smakowało, co? Taka wyżerka. Dobra, działam. I co tutaj są za głodomory? Ale fajnie, bo wszyscy już jemy. Nie, Ewelina, co tam masz dobrego na talerzyku? Poka- poczekaj, ja pokażę.
Gulasz na winie.
A, co się nawinęło, nie, Tadeusz? Pychoty same. Głodomory wszystko zjedli. No i teraz jeszcze trzeba pomyć, posprzątać i porobić troszkę. I będziemy jechać do Krynicy, zobaczyć, może coś się uda wyszukać. Pokażę, co zapakowaliśmy. Tadzio zamknie klapę i pokażę tak. Sprzęty już zapakowane. Sprzęty zapakowane i bierzemy, jedziemy z Tadziem do Krynicy.
I, i, i,
Złoto będziemy szukać tam.
wszystkie złoto jest moje.
Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy do tej Krynicy, zobaczyć na tę główną plażę i może będzie tam złoto.
Na pewno jest, tylko trzeba znaleźć.
No, trzeba szukać, nie? No i tu skręcimy w lewo.
Albo tu. A, tutaj.
Tutaj skręcimy. Dobra, tu się wjedzie i zobaczymy, co tam jest. Dobra, tutaj jest, tutaj jest. Dobra, i wjeżdżamy tu. Tu wjedziemy i tyle.
Przecież kupi.
I na miejscu. Jaka flauta, idziemy zobaczyć. Ładnie musi być, na pewno jest fajny. Ale tutaj dzwoni aż kapsli. Ja mam nadzieję, że parę złotych znajdę, chociaż na kawę będzie. Kto to wie. Idziemy zobaczyć. Dobra, idziemy zobaczyć tą plażę tutaj, słuchajcie, i w Krynicy. Zobaczymy, może się uda jakieś złoto, monety poszukać. Coś fajnego, także złoto, biżuterię, różne rzeczy. Idziemy właśnie szukać teraz. No można, bo plaże są piękne, zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda. Dziękujemy. Fajny ten, bo mają porobione tu leżaki. Można sobie browara wypić. Fajnie można podpoczywać. Zobacz, jaki raj tu jest. Krynica morska. Plaża główna. Ja myślę, że Tadzik idzie szukać tam wśród ludzi kapsli. Nie będę mu przeszkadzał, <laughs> ale coś już ma jakiś sygnał. Pewnie będzie miał pięć złotych, ale daleko jeszcze. Na wesoło musi być, słuchajcie. Na razie ciężko jest, bo to początek. I co tam Tadzik szuka w tej wodzie? Chodzi i szuka pewnie. Masz coś znalezione? A, nie ma nic. Dobra, niech se tam szuka. Nie będę mu przeszkadzał. Słuchajcie, nie będę mu tam przeszkadzał, niech se tam szuka w tej wodzie. Ludzie sobie tam spoglądają pewnie, co on tam robi. Ja tu chodzę po tej plaży i <laughs> zobaczymy, co mi się uda wyszukać, bo mam nadzieję, że coś znajdę. Jakiś mały sygnał jest. O, przełączam się.
Tu jakiś sygnał jest, zobaczymy, co to będzie. To chyba małe, jeden, małe jedno kopnięcie, zobaczymy, bo to wygląda mi na kapsel albo dziesięć groszy. Tam jest. Dobra, widzę to już. Tutaj, zobacz, kapsel. Jest Heineken, hurra. Zabieram go. A fajnie, bo mają takie skrzyneczki, można tutaj sobie posiedzieć i po-, popić, coś tam pojeść. Raczej więcej popić i zobaczcie tak. Szukam tutaj wokół, ale dobra, Tadzik chodzi sobie dalej, ja pójdę w stronę barów i zobaczymy, może coś tam będzie bliżej, znajdę. Oj, tu coś jest. Tadzik, tu coś jest. Klucz. Oj, kluczyk był. Zobaczymy, coś jeszcze może będzie w środku.
Co tam masz?
Klucze były.
Klucze?
Mhm, takie.
Z czego zobacz to jest?
Nie piszę nic.
Czekaj, sprawdzę, czy coś jeszcze jest.
Sprawdź dobrze. Chociaż kluczyk. A może ktoś rozpoznaje w tym miejscu, słuchajcie, był kluczyk i oddałem go do baru i można odebrać zgubę, chyba że to może któryś z pracowników tutaj miał, nie wiem, ale kluczyk oddany, zwrócony. Dobra, idziemy tam do przodu. Szukam tutaj cały czas. Jak coś znajdę, to pokażę wam. Ładna pogoda się robi tam burzowo. Widać, że będzie burza, ale musimy to wytrzymać. Nawet powiem wam, w tej krynicy nic nie ma. Wszystko wyszukane. Jeszcze nie koniec, ale dziury są po tych turystach. Fajnie, że zostawili coś tutaj, że można sprawdzić sobie, ale zero, nic. Tadzik się ubiera, idziemy dalej szukać, ale to już będziemy pomału się zbierać stąd, bo nie ma sensu, mówił. Po co chodzić i tam?
Pół godziny za kapslem.
Tak, za jednym kapslem. Zobacz, jak leżaki wiozą lepiej. Kładem. O, Krynica dopiero ma leżaki na wakacje. Mają co robić tu.
Coś jest.
Coś tam musi być.
Nie. Ale jaja.
Nie ma. Nie ma?
O!
Ciekawe, co tam będzie w środku. Zobaczymy. Tadzik szuka, zobaczymy, bo ma sygnał.
To jest malutkiego.
Jest.
O.
O, jeden grosik. <laughs> Jeden. Dobra, schodzimy z tej plaży. Już koniec. Dobra, jeden wynik to tak były, klucze były znalezione, które zostały tutaj do tego baru oddane i wracamy. Chociaż te kluczyki się udało, a reszta tam jeden kapsel i Tadeusz.
Ja trzy złote.
Tadeusz miał trzy złote i jeden, jeden grosik. To jedziemy, jedziemy sobie zobaczyć, co za to można kupić.
Aha. Parę.
Idziemy kupić za to, powiedz.
Yy, kawę w Żabce.
Kawę. No może się uda. Utargujemy się, powiemy, że jutro znajdziemy i przyniesiemy jutro.
Utargujemy się.
Może tak się uda, co?
Zawieziemy. Weźmiemy kredyt. Na, na zeszyt, na zeszyt.
No, kredyt w Żabce na zeszyt. Zobaczymy. Spróbujemy, zapytamy się. Dobra, jedziemy do Żabki za chwilę. Zobaczymy, może coś tam uda się. Się muszę tu poodpinać, bo ja tu mam tragedię. Tyle <laughs> kapsli z całego sezonu. Udało się zebrać, słuchajcie. Pani mówi tak, pasy trzeba ubrać, nie? I wtedy jedziemy do tej Żabki zobaczyć.
Przede, przede wszystkim.
Szybko, szybko. No i idziemy z Tadzikiem na tą, idziemy z Tadzikiem na tą kawę. I zobaczymy, co tam będzie, czy będzie dobra. Mlekiem, no. Wypijemy sobie kawę i Tadzik będzie robił.
Czarna kawa z mlekiem.
Z mlekiem może zrobić z cukrem.
To z cukru sobie dosypiesz ile chcesz.
Dwie łyżeczki chcę. Co tu się robi? Kawa się robi.
Słodzisz ile? Dwie, jedną?
No, dwie łyżeczki.
Dwie saszetki.
I słuchajcie, wychodzimy z tej Żabki, mamy kawę już. No i Tadzik mówi, namówił mnie, sypnij sobie tam cukru. To sypnąłem i teraz będziemy sobie pić, a później wracamy do siebie. Dobra, i wracamy sobie tutaj zobaczyć do swojej bazy. Jedziemy do samochodów.
Baza ludzi umarłych.
Tam, i tam jedziemy, w kierunku piasków.
Będziemy robić grilla.
O, grill, no.
I beczkę wytoczymy.
Głodny grill.
O, o, o.
O, i dojechali do celu. I zobaczymy, co tu jest. Jak pogoda.
Pagoda.
Będzie ładnie. Już się nie wolno, jeszcze auto się nie zgasiło, to nie wolno pas odpinać. O, i wyciągamy sprzęty.
Ale stoi.
Tadzik, otwieraj tam, już jest. Spróbujemy, zobaczymy. Ma tam, nabrał tych wodery, zabrał, wszystko pozabierał i nic. I tylko były te, jak to się nazywa, kapselki.
Kapsle.
No. <clears throat> Powyciągamy sprzęty. Zamykamy. A, tu jeszcze to do włożenia. O, skrzynka do zawiezienia. Dobra, i sprzęty schować. I gotowe.
O, i dobra, jesteśmy na miejscu, będziemy grillować, ale za chwilę trzeba chwilę odpocząć i wtedy będziemy działać z tym grillem. I co tam gotują? Zobaczymy. Tadzik tam ma, deszczu padał, deszczu burza była, wiatry były, drzew nie połamało, ale grill został.
No.
I będziemy jeść.
I tak właśnie to było.
Zobaczymy, co jest do jedzenia. Idziemy zobaczyć, szybko lecimy.
Potwierdzam twoje kłamstwa.
I podnosi do góry i zobaczymy, co tu jest. Ale będzie wyżerka, ja pierdzielę.
No ale pokażę z góry, a nie.
Dobra, lecę z góry, pokażę wam. Ja. I dekel jest. Ewelina, dawaj szybko. O, tu siedzieli, tutaj siedzieliśmy. Taka beczułka piwa jest. Tu się to odkręca zero procent.
zero procent.
Zero procent.
Tu się przekręca.
To, to, to czemu ja
Nie.
Aha, o,
się jąkam?
Tak, o.
o, o.
I tu leci. Ja.
A to, a tu, tu leci.
Mega. Koń, kończymy ten film z, tej, z tego grilla. Będziemy jeść i będziemy za, tak rozkoszować się tym jedzeniem. I słuchajcie, kończymy i do zobaczenia. Trzymajcie się w następnym, do następnego filmu.
Kończ waś ty dosyć.
Trzymajcie się. Pa.
Pa, pa.